Hej, siemano, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy Stainless Steel. Ym, trochę sobie dałem w panik, dlatego nie bierzcie zbytnio <laughs> do siebie tego, co będę tutaj gadał. Dopiero wróciłem z imprezy, trochę sobie popiłem, no i nie wiem, jak to wyjdzie. Ym, chciałbym tego, no. Tutaj mamy bitwę, bitwę, której chyba nie wygram. W takim razie będziemy czekać, ewentualnie doślemy z Aleksandrii posiłki? Nie. Mm, chciałbym wam zaprezentować mapę. Mapa prezentuje się tak. Mm, Egipt ma gdzie rejon? Ma tutaj. Bengazi ma jeden rejon. To jest taki ich punkt graniczny z Maurami. A tutaj już y, Sycylia ich podbija. Bardzo dobrze. Hehe. Bijcie ich. Hiszpania się z nimi bije, pewnie Portugalia. Wow, mają fajne siły, ale Maurowie też. Mm, za to Egipt ma tutaj jeden rejon, Tajmę, który chciałbym sobie podbić. Medinę bym sobie podbił, wiecie, te rebelianckie. O, tutaj ładnie jest ustawiony ten rejon taki do podbicia. Zastanowię się nad tym. Mamy oczywiście Damiettę, mamy tutaj Luxor, kompletnie niebroniony. I ostatnie dwa rejony, które są tutaj. Wow. Mają dosyć dużo tych sił. Dobra, mm, Tortosa. Tortosie rekrutujemy, tutaj rekrutujemy. Mamy dwóch generałów. W takim razie jeden mógłby wyjść, się bić z Egiptem i tak chyba zrobimy.
Your will,
Kurde, źle kliknąłem, ja pierdzielę.
your will, mon roi.
Weźmy tak. Mhm. Teraz weźmy tych, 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 tych.
Your will, mon roi. Your will, as you wish.
I jeszcze jeden oddział.
Combining your forces, Seigneur.
No, weźmy tych.
Mon roi. Oui, Merchant army.
Świetnie, mamy oddziały, które pójdą na Egipt.
Oui. Setting up a watchtower.
Na Antiochię. Aleppo jest oblegane, wow. Dobra, odczekajmy jedną turę. Ja się z wami widzę po... po... Dobra, mamy kolejną turę. Jakiś tam koleś umarł. Agent, agent. Kurde, oni mają na agentów, a nie mają na, na wojsko. Mm, Aleppo już tutaj Turkowie zajęli, jak widzicie. Bardzo ładnie. Mm, Aleppo. Aleppo bym jeszcze nie oblegał. Dania z Nowogrodem. Z Sycylią się dogaduje. No i oczywiście papiestwo mnie kocha. Dzięki wojnie właśnie, którą prowadzę z tymi niewiernymi. Mm. O, ciekawy oddział. Pięć miotania, wow. Dobra, tutaj sobie zrobimy armię, która pójdzie na ten tutaj rejon. Benghazi, czy jak on się tam nazywał.
Mm, niedobrze. Chociaż on ma mało działów tutaj. O. O, widzicie, jak ładnie. Jak ładnie się wystawił na atak. Ile mam miotających? Jeden. Mogę zarekrutować? Nie mogę. Aleksandrii ewentualnie posiłki nie dojdą. Mamy oczywiście Kair, wyśmienicie. W takim razie rekrutujemy tu wojsko, bo mogę. A, wycofał armię tutaj, dobra. Nie muszę się martwić. Jerozolima będzie naprawiana tutaj, dlatego mi dochód zmalał. Mm, przetrenujmy tych na przykład. Oni są świetni. Tak doruchali ten Egipt, że <laughs> szkoda gadać. Aleppo jest zajęte. Mm, Egipt nie wiem, czy będzie chciał odzyskiwać ten rejon, czy bardziej na mnie się skupi. Nie, oni się nie nadają. Turkowie. Walić ich. Walić Turków, yeah. Ja pójdę w wojsko, bo jestem świetny. Dawać ich. W Gazie. W Gazie mógłbym przetrenować kolejne wojska. Fajnie. Tych by się przydało. Oni są wyśmienici. Rozwalili każdego. Są w stanie <laughs> rozwalić każdego tak naprawdę. Marinesów albo tych, wolę tych. Mają jeden na dziesięć, ci mają cztery na cztery. Atak dobry, ale z obroną cieniutko. Dobra, zaatakujmy tych. Zasejwujemy. On tutaj ma piechotę dosyć dobrą, ale jeden oddział, jeden zwykłych tam włóczników. Tutaj kolejny dobry i konnych. Postarajmy się ich ubić. Jak się nie uda, to trudno. Ja mam niezłą banię. Sialalalala. Yy, dobra. Do you know, my son, with what little understanding the world is ruled? Czy wiesz, mój synu, jakimi prawami rządzi się ten świat? Coś takiego? Mm, dobra. Najpierw to ja bym ustawił tych miotających. O, fajnie, mam ich więcej. Myślałem, że mam tylko oddział kuszników. Nice. Kurde, z tym klikaniem. Dawaj tych, tych i tych. Ustawimy was tak i konnych. Damy tutaj. Ładnie. Jesteście grupą.
The enemy are bringing in reinforcements.
I podchodzimy najpierw do tych. Na tempie. Gonić ich. Niech nie uciekają.
Wyśmienicie. Miotać, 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 miotać. Pięknie. Dawać ciężką piechotę. Właściwie to generał mógłby tutaj zaflankować z konnymi. O, to będzie dobry plan. Kurde, chyba źle to stajmowałem. Dawać ich do tyłu. Do tyłu. I teraz y, wyślemy piechotę na tą flankę, tutaj na tych i na tych. A bo oczywiście na nich tutaj wjazd. Pięknie. I oni na tempie do tyłu. Oj, uciekną? Uciekli.
The enemy general has no honor. The our cowardly foe runs.
Dobra, załamani są. W takim razie
The enemy is badly blooded. They have lost our men are winning the battle.
za chwilę się przegrupujemy.
If we continue like this, we will smash
Mm, tych siedmiu będzie goniło. A reszta... Wy nie jesteście grupą. Reszta... Dobra, dalej mają formację. W takim razie ustawcie się tu. Oni ich tutaj dobiją.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Pięknie. Dobra, gońcie tamtych. Mm, oni się teraz ustawią. Podbiegnijcie. Wy też moglibyście.
Très bien. We have captured the enemy's general. Our men are winning the battle.
No, świetnie, dorwaliśmy generała, który w ogóle nie brał udziału do, w walce.
If we continue like this, we will smash the enemy.
To się liczy. Dobra, ma generała i ma tych tutaj oddziały. W takim razie podejdźmy do niego. Na tyle. Chwilowo. Ten ich tutaj goni. No. E, są zmęczeni. Oni podjadą tutaj. Tak, i tam do odwracania uwagi oddział. Podchodzimy do nich. Ten oddział jest fajny. Ciężkich włóczników. Wow, fajnie wyglądają. Tutaj wygląda jak jakiś gruba z tarczą, nie? A tak to oni fajnie wyglądają. Dobry oddział. Szkoda, że mam tylko jeden. Mhm, jesteśmy. Mają odległość, wyśmienicie. Przynajmniej ten oddział ma odległość. To niech ich wybija.
<laughs> Oni w ogóle nie reagują na to. Najpierw ich powybijamy, później kawałek podejdę, żeby znowu byli w zasięgu. Tak będziemy ich cisnąć. Bardzo ładnie oni stoją w szeregu, dlatego obrywają ładnie. A, skończyły się posiłki, posiłki, pociski. Teraz wy podchodzić na tyle. Podbiegnijcie, bo nie wiem, jak on tutaj będzie działał komputer. Komputer mam je gdzieś. Ładnie. No to teraz kusznicy. Wydawajcie w tych arabską piechotę. <laughs> Niespodzianka. Oni by mogli nawet w kawalerię sypać. Dobra, pół amunicji niech wydają na arabską piechotę, a kolejne pół wydadzą na kawalerię generała. Dobra, już osiągnęli tak jakby pół. Wow, ale tych konnych wybijają. Nice. Panowie. Będę musiał pomyśleć nad waszą większą <laughs> mobilizacją. Dobra, podchodzić. I wy tutaj. A, uciekają z pola bitwy. No, pocisnęliśmy ich. Hehe. To chyba były posiłki.
This is an act heroic which only belongs to men of great virtue and
dwudziestu siedmiu traconych. On tracił, no, trochę więcej. Dobra, chyba podbijemy Damiettę. Bardzo ładnie. Jestem zadowolony. Wybić ich. Tak, miasto będzie podbite? Nie.
Seigneur, we have claimed this day.
Tak nie, jednak generał właśnie to był. A, no dobra.
Oui, mon roi.
Mm, oni dojdą z posiłkami? Nie dojdą, szkoda. Dobra, chyba nie mam nic do roboty, w takim razie kolejna tura. Dobra, mamy kolejną misję. Wybuduj mały kościółek w Jerozolimie. Kurde, zburzyli mi kościoły tutaj, śmiecie. Kolejny do przetrenowania i jeden oddział zrekrutujemy. Mhm. Naprawa zakończona. Tutaj rekrutujemy oddziały, które wyruszą. Ale nie teraz. Zrekrutujemy jakieś większe siły.
Is it not obvious I am your foe, infidel?
Wtedy pomyślimy, co dalej.
I will not waste words on you, infidel. Seigneur?
Dawać mi tych. Oni powinni iść tutaj. Teraz zabrać posiłki. W takiej postaci.
Yes.
Bardzo ładnie. Nie, katapulty nie zdążą. Trudno.
Mon roi, as you wish.
Glory to mon roi. We attack
Kurde, nie dałbyś mu rady. No serio. Z takimi oddziałami. O, Aleksandria.
If Allah is willing, you will leave me alone.
E, muszę wysłać posiłki.
Mon roi. Your will, mon roi. Your will, mon roi. Oui, Seigneur.
Dobra, są bronieni. Wysłali pewnie z tego, tamtego rejonu. Dalej coś próbują.
Your will, mon roi.
Mm, dawać mi to jakieś fajne oddziały, takie niedobite.
Your will. Your will, mon roi. Mon roi. Mon roi.
Takie.
Mon roi.
Oni idą tutaj.
How many are you looking?
Teraz dajmy im kolejnego generała. Generała skąd bym wziął? Nie wiem, ale Antiochię będę chciał oblegać. Antiochia jest niepilnowana, jak widzicie.
Moving to engage the enemy. Oui. Beginning the siege at once.
Właściwie pilnowana zbyt małymi siłami, żeby mi dali radę.
Besieging army reporting, Seigneur.
Hehe. Jesteście rozgromieni, panowie z Egiptu.
Oui, Seigneur. Moving to engage the enemy.
Dało wam naprawdę niewiele rejonów.
We have not down, Seigneur.
Mm, macie wojnę z Turkami, z Egiptem.
Your will.
E, z Egiptem.
Oui, mon roi.
Jest. Z Al-Agaby dajmy generała.
Fighting two armies behind one guard, mon roi.
To jest król. Wow.
Seigneur.
Król pójdzie na ekspansję.
Mon roi. Command me.
Z Al-Agaby wtedy do Kerak wyślemy te oddziały do pilnowania.
Moving armies. Oui, mon roi.
No i on wyruszy tutaj daleką podróż na ten rejon Egiptu, który jest tam gdzieś daleko.
No further delay. Setting camp here, Seigneur.
Mm, Kair, Kair. Mogę Mangole ogniowe oraz gwardię z Edessy rekrutujemy.
We will not waste words on you, infidel. Seigneur.
Mhm. Ci tutaj.
Oui. Closing to engage.
W sumie to by mogła być niezła masakra na wojakach z Egiptu. Mam wiele kuszników. Hmm. Dobra, wiecie co? Ja tutaj zasejwuję i potoczymy tę bitwę w kolejnym odcinku. Sprawdzimy tylko, czy tutaj ładnie przebiega to, co chciałem. Mógłbym tu drogi w Akrę wybudować. Tutaj rozbudujemy drogi. O, taniutko. Tutaj drogi, tutaj drogi. <laughs> Kurde.
Yallah! My sultan wishes you dead.
Mogę gdzieś jeszcze wybudować cokolwiek? Opłacalnego oczywiście. Nie. W takim razie widzimy się w kolejnym odcinku, a w tym to by było na tyle. Żegnam się z wami. Tutaj Wrona. Do zobaczenia. Hej.